W dystrybucji mamy lampy powiększające dermatologiczne marki Luxo. Każda lampa tego producenta objęta jest 5-letnią gwarancją. Lampa posiada szkło 3,5 dioptrii powiększające wraz z podświetleniem. Podświetlenie jest na pełnym obwodzie lampy. Lampa posiada wielokonfiguracyjną możliwość jej ustawienia. Zaletą jest tych lamp to, że tak jak ona zostanie ustawiona, ona nam nie upada, ani nie podnosi się, zostaje w pozycji ustawionej. Te lampy mogą być zamontowane do stołu, bądź też na wyciągniku ramiennym do ściany, bądź też na statywie jezdnym. Kolejną lampą oświetleniową do badań diagnostycznych jest Anova, również tego samego producenta Luxo. Tak wygląda statyw, również podłączony może być tamta lampa do niego. Lampa posiada 20-watową żarówkę, jest bardzo wygodna w regulacji. Również jej zaletą jest to, że ma gęsią szyję tak zwaną, co pozwala na jej ustawienie. Tak jak jest lampa ustawiona, tak ona stoi bez opadania. Ta lampa również posiada 5-letnią gwarancję. Jest też możliwość jej wyregulowania w przypadku, gdyby była konieczność bardzo niskiego ustawienia lampy. Jest łamane jej mocowanie.